Dzień dobry, nazywam się Tomasz Tupajka, jestem pastorem Kościoła Dobra Nowina w Bydgoszczy. W dzisiejszym odcinku będziemy mówić na temat życia wolnego od presji. Umiłowany, modlę się, aby Ci się we wszystkim dobrze powodziło, tak dobrze, jak się ma Twoja dusza. To jest w Słowie Bożym. Nie wiem, gdzie byłem w przeszłości, ale kiedy odnalazłem ten fragment, zobaczyłem, że mój Bóg jest zainteresowany całkowicie moim życiem. Tym, żeby mi się układało i aby się powodziło. Widzimy Boże pragnienie względem każdego z nas. Powodzenie i zdrowie. Jednak ono jest całkowicie zależne od stanu naszej duszy. Niemożliwe jest, aby człowiek, którego dusza ma się źle, doświadczał trwałego zdrowia i powodzenia. Wiele problemów, które mamy w naszym życiu, związane jest z naszą duszą. To tam się mieszczą nasze myśli, nasze emocje, nasze uczucia, wola, wybory, których dokonujemy. Jeżeli nasza dusza nie jest odnawiana, jeżeli nasza dusza nie jest pokrzepiana przez samego Boga, jeżeli Bóg nie ma wpływu na nasze myśli, to inne czynniki będą kształtowały nasze życie. Będziemy poddawani innym bodźcom, takim jak nasze środowisko, nasze otoczenie, nasza przeszłość. Wszystko to może wpływać na to, jak się czujesz, jak myślisz, jak się zachowujesz. To wszystko może wpływać na twoje wybory i na twoje pragnienia. Przeciwnik nasz, Pismo Święte mówi, chodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i wytracać. On zrobi wszystko, co tylko może zrobić, aby powstrzymać nas przed Bożym pragnieniem powodzenia i zdrowia. W jaki sposób to robi? Przede wszystkim zasiewa w nas wątpliwości. Wątpliwości w Bożą ochronę, wątpliwości w Bożą miłość, wątpliwości w Bożą dobroć, przynosząc zniechęcenie, często rozczarowanie, zawód, niewiarę. Pamiętam pewnego dnia, jak wracałem bardzo zmęczony z konferencji pewnej odległej, dosyć daleko od mojego miejsca zamieszkania i w trakcie, kiedy wracałem, samochód mi się popsuł. Pierwsza myśl, która mi przyszła, mówię: Boże, dlaczego mi to robisz? Przecież byłem teraz w Twoich sprawach, w Bożych sprawach, wracam teraz zmęczony i samochód mi nawala. I to są pierwsze myśli, które na początku przychodzą, które wróg próbuje zasiać w Twoim umyśle. Boże, jeżeli mnie kochasz, to dlaczego to muszę przechodzić? Dlaczego mam takie życie? Czy naprawdę Cię interesuje moja sytuacja? Pamiętam, było to już naście lat temu, kiedy byłem na studiach w Poznaniu, zacząłem czytać pewną książkę. I w tej książce wyraźnie Bóg dotknął mojego serca.
Boża miłość dotknęła mojego serca i zacząłem wtedy płakać. Zacząłem płakać Bożą miłością, ponieważ uzmysłowiłem sobie w tamtym czasie i w tamtym momencie, że Bóg posłał swojego Syna specjalnie dla mnie. Gdybym tylko był jedyną osobą na tym świecie, to Pan Jezus przyszedłby i umarłby za moje życie. Wówczas myślałem sobie w ten sposób: Boże, kim ja jestem? Kim ja jestem, że byłeś tak dobry dla mnie? I pamiętam ten czas, kiedy byliśmy w akademiku z chłopakami w pokoju, jak zaczęły mi łzy płynąć po polikach. Oczywiście byłem wychowany w myśl idei chłopaki nie płaczą, a więc zakryłem się kołdrą i dalej sobie płakałem, ale byłem głęboko poruszony Bożą miłością, że Bóg jest zainteresowany, żywo jest zainteresowany mną, moją osobą. To było niesamowite. Więc czasami rzeczy, które przechodzimy w naszym życiu, próbują bardzo mocno dotknąć właśnie naszych myśli, naszych emocji. I one zasiewają w nas niepewność. Zdejmujemy wtedy oczy z naszego źródła, z obietnicy, którą Bóg nam daje, którą Bóg nam posyła do naszego życia, i to doprowadza nas do ustawicznego stresu i takiej presji, ciągłej presji o przyszłość. I pozwólcie, że przeczytam jeden fragment z Bożego Słowa, do którego się później odniesiemy, ponieważ wierzę, że on naprawdę jest adekwatny być może do czyjejś sytuacji i może naprawdę nam pomóc. I rzekł do nich Pan Jezus owego dnia, gdy nastał wieczór, przeprawmy się na drugą stronę. Opuścili więc lud i wzięli go z sobą, tak jak był w łodzi, a inne łodzi towarzyszyły mu. I zerwała się gwałtowna burza, a fale wdzierały się do łodzi, tak iż łódź już się wypełniała, a on był w tylnej części łodzi i spał na wezgłowiu. Budzą go więc i mówią do niego: nauczycielu, czy nic cię nie obchodzi, że giniemy? I obudziwszy się, zgromił wiatr i rzekł do morza: umilknij, ucisz się. I ustała burza i nastała wielka cisza. I rzekł do nich: czemu jesteście tacy bojaźliwi? Jakże to jeszcze wiary nie macie? I zdjął ich wielki strach i mówili jeden do drugiego: kim więc jest ten, że i wiatr, i morze są mu posłuszne? Cała ta historia mówi nam bardzo wiele, ale na samym początku chciałbym, żebyśmy się skupili na tym, co Bóg chce nam wyraźnie dzisiaj powiedzieć. Zwróćcie uwagę, Pan Jezus mówi do uczniów: przeprawmy się na drugą stronę. A więc jaki był plan dla uczniów?
Przeprawa na drugą stronę. Ale przeciwnik, wiedząc, co się dzieje po drugiej stronie, wiedząc, jakie dobro może być wyświadczone komuś, wzburza sztorm i burzę. Niektórzy być może z nas, albo z oglądających nas są w czasie burzy albo sztormu w swoim życiu. Być może ta burza dotyczy twojej relacji małżeńskiej, być może ona dotyczy twojej pracy, być może ona dotyczy twojego zdrowia, twoich finansów. To, co musisz wiedzieć o burzy, o presji, która przychodzi z zewnątrz, to jest to, że presja ma za zadanie pozyskać twoją uwagę całkowicie, abyś był skoncentrowany i skupiony tylko na niej. Burza, która przychodzi i wraz z presją chce okraść ciebie z wiary, zniechęcić ciebie, przekręcić sytuację, w której jesteś w taki sposób, że będzie wydawała się ona niemożliwa do pokonania. Także jesteś bliski poddania. Czy byłeś kiedyś w takim miejscu, w którym wydawało ci się, że dalej to już nie ma szans, że to już koniec jest? Kilka dni temu właśnie rozmawiałem z pewną osobą, młodą mamą, której życie się zawaliło. Mąż wyjechał, mąż opuścił ją, zaczęła mieć problemy ze swoim dzieckiem, brakowało finansów. Doświadczyła pewnej burzy, doświadczyła pewnego sztormu w swoim życiu. Nie mogła się na niczym skupić, nie mogła się na niczym skoncentrować, ponieważ była tak mocno sfokusowana na tym, że właśnie jest w czasie największego sztormu i burzy swojego życia. Widzisz, burza ma wpływ, albo presja ma wpływ na wpłynięcie na twoje myślenie. Jest to próba podważenia Bożej miłości do ciebie i okradzenie z zaufania. W historii, którą przeczytaliśmy, uczniowie mówią, będąc w czasie sztormu, będąc w czasie burzy, mówią: Mistrzu, czy nic cię nie obchodzi, że giniemy? Ileż razy byłem kuszony, aby w ten sposób myśleć. Jestem sam. Jestem sam i zdany jestem sam na siebie. Nie mam nikogo. Wszyscy się ode mnie odwrócili. Ileż razy myślimy właśnie w podobny sposób. Czy Boga naprawdę obchodzi taki ktoś jak ja? Widzisz, to co chcę ci dzisiaj powiedzieć, to jest to, że Bóg jest zainteresowany tobą, twoją sytuacją, twoim domem. On żywo jest zainteresowany. On jest zainteresowany tym, co się dzieje w twojej duszy, w twoich emocjach. On jest zainteresowany tym, co trzymasz w portfelu. Bóg jest zainteresowany całym twoim życiem. Jednak presja, która przychodzi z zewnątrz, a ona przychodzi. I ona przychodzi do każdego. Niezależnie od statusu, od miejsca, presje, stres przychodzą do wszystkich ludzi. Kiedy odczuwasz presję, nie jest jeszcze problem. Problem jest wtedy, kiedy zatrzymujesz się. Zatrzymujesz się i zaczynasz koncentrować się na tym, co się tobie dzieje, przydarzyło.
Bo im dłużej będziesz nad tym rozmyślał, rozważał, to twoje rozmyślanie, twoja uwaga na burzy, na sztormie może spowodować, że trudno będzie się dostać na drugi brzeg. A chcę ci powiedzieć, że jest drugi brzeg. Tak jak dla uczniów był drugi brzeg, tak i w twoim życiu Bóg ma dla ciebie drugi brzeg. Jest miejsce, do którego Bóg ciebie prowadzi. Ale musimy wiedzieć i musimy rozumieć, że jest przeciwnik, który nienawidzi ciebie, nienawidzi ludzi, nienawidzi chrześcijan i zrobi wszystko, co tylko jest możliwe, używając różnych instrumentów do tego, abyś nie dostał się na drugi brzeg, aby tylko ci się nie powodziło. Presja ma naprawdę wpływ na naszą duszę. Dlatego potrzebujemy z nią coś zrobić. Zobaczcie, jak Pan Jezus odpowiada na to, co się dzieje w życiu uczniów. Jak to jeszcze wiary nie macie? On mówi, jeszcze wiary nie macie. Im się wydaje, że giną, im się wydaje, że są w trudnej sytuacji, im się wydaje, że to już jest koniec. A Pan Jezus przypomina im, jakże to jeszcze wiary nie macie, czy nie pamiętacie to, co ja uczyniłem w waszym życiu? Chciałbym, abyś pomyślał, pomyślała przez chwilę o swoim życiu, jak wiele razy, ile takich sytuacji było, w której wydawało ci się, że jest koniec, wydawało ci się, że już nie ma szans, ale nagle w jakiś sposób, niektórzy mówią, szczęście mnie spotkało. Nie analizujemy tego, kto stał za tym szczęściem. Niektórzy myśleli, ale miałem coś dobrego, coś dobrego przyszło do mojego życia, ale miałem farta. Jakkolwiek to nazwiemy, ja chcę ci powiedzieć, że Bóg stał za tym. I On mówi, przypomnij sobie te chwile, przypomnij te sobie momenty. Jak byłeś w trudnym czasie, w kryzysie, wołałeś do mnie, a ja ciebie wysłuchałem. Presja okrada nas z wiary. Presja jest niebezpieczna, ponieważ okrada nas z zaufania. Powoduje, że nasza wiara jest bezczynna, a kiedy twoje zaufanie jest bezczynne, nie ma żadnego odniesienia, strach zaczyna się uaktywniać. I tego się musimy wystrzegać, ponieważ Job powiedział, to, czego się obawiałem, przyszło na mnie. To, czego się panicznie bałem. Dlatego Pan Jezus równoważy to i mówi do każdego z nas, nie bój się, tylko wierz. Czy wiecie, że w Piśmie Świętym na każdy dzień Bóg wypowiada do nas te słowa, nie bój się, tylko wierz. Dzisiaj mówię do kogoś, kto nas ogląda, nie bój się, tylko wierz. Kiedy jesteś w czasie burzy, W czasie sztormu, kiedy presja przychodzi z zewnątrz, potrzebujemy lgnąć bardzo mocno do Pana Boga. Trzymać się tego, trzymać się Jego niczym kotwicy. On jest wierny. On zawsze dotrzymuje słowa. Nie pozwól, aby strach, sztorm, który przechodzisz, wykrzywił tobie perspektywę. Jaką? No to, że już to jest koniec. Że giniemy. Mistrzu, czy nic cię nie obchodzi, że giniemy? Posłuchajcie, moi drodzy, czy oni mieli zginąć? Czy uczniowie za chwilę mieli się rozbić? Oczywiście, że nie. Przecież Jezus był z nimi na łodzi. Oni mieli dotrzeć na drugi brzeg, tak jak im powiedział. Ale często jest tak w naszym życiu, że kiedy przestajemy się koncentrować na swoim Stwórcy, dawcy naszego życia i koncentrujemy się na burzy, zaczynamy wyolbrzymiać problemy i sytuacje, które mogą się nigdy nie wydarzyć. Ileż razy w moim życiu zaczynałem rozmyślać, troszczyć się o sytuacje, które tak naprawdę nigdy nie miały miejsca. One tylko zajęły moją głowę, one tylko wypełniły moją duszę strachem. Niepotrzebnie poświęciłem tyle czasu. Myślę, że to jest też takie nasze ludzkie, taka ludzka natura, że często troszczymy się i martwimy się o rzeczy, które mogą się w ogóle nie wydarzyć, niepotrzebnie. To, co musimy wiedzieć, kiedy chodzimy z Bogiem każdego dnia, że Jezus jest ze mną w mojej łodzi. I nawet kiedy przyjdzie burza, nawet kiedy przyjdzie sztorm, to wypełni się to, co On powiedział. Jeśli Bóg powiedział, że mam się dostać na drugi brzeg, to się dostanę. Jeżeli Bóg powiedział mi, że mam założyć rodzinę, to bez względu na to, co przyjdzie, co się wydarzy, jaką wróg przyniesie presję do mojej rodziny, nasz dom i nasza rodzina to przetrwa. Jeżeli Bóg powiedział, że mam założyć biznes i mam go prowadzić, to mój biznes może prosperować nawet w czasach największej recesji, ponieważ On stoi za tym, aby przynosić mi zdrowie i powodzenie. Kochani, musimy się nauczyć usuwać każdą myśl, która nie zgadza się z Bożymi myślami, z tym, co Bóg do nas mówi, która powoduje w nas paraliż, która powoduje w nas ustawiczną troskę i trzymać się ustawicznie tego, co On do nas mówi. To zacznie przynosić pokój do naszej duszy. Tego, którego umysł jest stały, skupiony, skoncentrowany, zachowasz w doskonałym, bezustannym pokoju.
Moi drodzy, to jest dobra nowina. Mamy dostęp. Mamy dostęp, by doświadczać Jego pokoju w tych dniach i w tych czasach. Pokoju, co oznacza stan pomimo stresu i napięcia i ciągłej presji. Stan pokoju, którego możesz doświadczać. Ale wymaga to jednak koncentracji z naszej strony. Apostoł Paweł mówi takie słowa: nie troszcie się o nic, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzcie wasze prośby Bogu, a pokój Boży, który was przewyższa, strzec będzie waszych serc i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Pokój Boży będzie strzegł twojego serca. Nawet w czasie sztormu, nawet w czasie paniki. Tak to jest możliwe, że w chwili największej presji twojego życia możesz doświadczać trwałego Bożego pokoju. To wam powiedziałem, Pan Jezus mówi, abyście we mnie pokój mieli. Na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie. Ja zwyciężyłem świat. Zatem biorąc pod uwagę to, co mówiliśmy wcześniej, sytuacje, których doświadczamy, presja, która przychodzi z zewnątrz, próbuje okraść nas spokoju Bożego, tego stanu wyciszenia, wolności od wstrząsów, spokoju w środku problemów, wolności od trosk, trwogi, napięcia i stresu. Bo bez tego stanu jesteśmy łatwym łupem. Pan Jezus pewnego dnia powiedział: przestańcie się wiecznie trwożyć i być zaniepokojeni. Pamiętam, kiedy czytałem ten fragment. Wydawało mi się, to jest niemożliwe, ale że jak? Jak to mogę zrobić? Widzisz, gdyby to było niemożliwe do osiągnięcia, Pan Jezus nigdy nie powiedziałby do nas tych słów. Jednakże je powiedział. Przestańcie być wiecznie zaniepokojeni i zatrwożeni. Możemy doświadczać pokoju w czasie burzy i w czasie sztormu, ale pokój Boży jest rezultatem dążenia do takiego miejsca w swoim życiu, w którym stajesz się całkowicie pewien, absolutnie pewien, że Bóg się troszczy o ciebie, że Bóg jest po twojej stronie. Apostoł Paweł mówi, albowiem jestem tego pewien. Albowiem jestem tego pewien. Że co? Że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani moce, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła mnie odłączyć od miłości Chrystusowej. Albowiem jestem tego pewien. Jestem tego pewien.
Dawid wiedział o tym wcześniej, mimo że żył dużo, dużo wcześniej, ale miał dostęp do tego samego Ducha Bożego i powiedział: Pan jest pasterzem moim. Wszyscy znamy te słowa, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Duszę mą pokrzepia, wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości, ze względu na imię Twoje. Choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, boś Ty ze mną. Łaska Twoja i kij Twój mnie pocieszają. Kochani, cały ten psalm, to wszystko, o czym teraz słyszeliśmy, cały ten psalm mówi o pokoju i braku stresu. Bóg chce odnowić Twoją duszę. Bóg chce pokrzepić Twoją duszę. Bóg chce odświeżyć Twoją duszę. A więc tam, gdzie są emocje, a więc tam, gdzie są Twoje uczucia, a więc to miejsce, w którym dokonujesz wyboru, a więc tam, gdzie stres funkcjonuje, On chce poprowadzić Ciebie nad spokojne wody. Nad spokojne wody. O to modlę się dzisiaj dla Ciebie, aby Bóg poprowadził Ciebie nad swoje spokojne wody. Ale potrzebujesz przyjść do Niego. Potrzebujesz pozwolić Jemu się prowadzić. Pan Jezus mówi do Ciebie, wszyscy, którzy jesteście zmęczeni i spracowani i zestresowani, przyjdźcie do mnie, a ja dam wam ukojenie. To jest jedyne miejsce, w którym możemy doświadczyć prawdziwego ukojenia, odświeżenia, pokrzepienia naszej duszy. Żadna inna rzecz tego nam nie da. Nigdzie poza Bogiem tego nie doświadczymy. Czasami nam się wydaje, że gdy pojedziemy sobie na fajne wakacje, pojedziemy sobie na Bali albo na Bahama i spędzimy fajny czas z przyjaciółmi, to odświeży i pokrzepi naszą duszę. I oczywiście wierzę i potrzebujemy być wdzięczni za takie możliwości, jakie mamy. Ale chcę Ci dzisiaj powiedzieć, tylko Bóg może pokrzepić i odświeżyć Twoją duszę. A pamiętajcie to, co powiedzieliśmy na samym początku. Tak jak się ma Twoja dusza, tak będzie Ci się powodziło. Tak będzie w Twoim życiu. Modlę się o Ciebie, modlę się o każdą osobę, która teraz nas słucha, aby doświadczyła odświeżenia i pokrzepienia w swojej duszy. Gdziekolwiek jesteś, ktokolwiek nas słucha, po prostu przyjdź teraz do Boga i zawołaj: Boże, potrzebuję Ciebie. Poprowadź mnie. Poprowadź mnie nad spokojne wody. Poprowadź mnie tam, gdzie Ty chcesz.
Chcę być z Tobą, chcę doświadczyć życiodajnych Twoich wód, aby moje życie, moja dusza była pokrzepiona. A jeżeli Twoja dusza będzie się miała dobrze, wszystko w Twoim życiu będzie dobrze. Niech Bóg Was błogosławi.